Deszcz spływał po oknach baru Bruno, podczas gdy neony na zewnątrz pulsowały między szkarłatem a kobaltem. Victor Viper Castayano siedział popijając swoją trzecią whisky, próbując zapomnieć o tygodniu, który wolałby wymazać z pamięci. Dwadzieścia trzy lata jazdy z Hells Angels nauczyły go rozpoznawać kłopoty, zanim w pełni nadeszły. Potrafił wyczuć je w atmosferze, usłyszeć w zbliżających się krokach. Ale te kroki były inne. Małe, szybkie, panikujące. Jakaś plama przemknęła obok lady barowej, trzymając się nisko przy ziemi. Potem Viper to poczuł. Maleńkie palce owinęły się wokół jego kostki pod stołem, a dziecięcy głos, ledwo słyszalny, błagał go. Proszę, nie mów mu, że tu jestem. Proszę. Jego bracia, Knuckles i Priest, zamilkli po drugiej stronie stołu. Wszyscy trzej motocykliści spojrzeli w dół jednocześnie. Dwunastoletni chłopiec o uderzających zielonych oczach patrzył na nich w odpowiedzi. Jego twarz nosiła ślady świeżej przemocy. Krew skapywała z jego nosa, a jedno oko było niemal całkowicie spuchnięte. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, światła reflektorów przecięły zalane deszczem okna. Czarne B M W zatrzymało się z demonstracyjną agresją. Silnik ucichł, drzwi zatrzasnęły się, a potem wszedł. Mężczyzna wchodzący do baru Bruno emanował korporacyjną pewnością siebie. Dopasowany garnitur, profesjonalnie ułożone włosy z siwymi pasmami, rodzaj wypolerowanego uśmiechu, jaki można zobaczyć w reklamach luksusowych produktów lub w filmach promujących firmy finansowe. Dobry wieczór, panowie. Jego głos niósł wyćwiczone ciepło. Szukam mojego pasierba. Dwanaście lat, ciemne włosy, prawdopodobnie przestraszony. Uciekł podczas trudnej sytuacji. Bruno, właściciel baru, były anioł, który teraz miał spory brzuch i wieczną podejrzliwość. Kontynuował wycieranie szklanek. Nie widziałem tu żadnych dzieci. Ma na imię Tyler. Mężczyzna wyciągnął telefon, pokazując szkolne zdjęcie. Cierpi na problemy behawioralne i agresywne skłonności. Obawiam się, że może komuś zaszkodzić bez odpowiedniego nadzoru i leków. Pod stołem uścisk Tylera stał się miażdżący. Viper spotkał niezliczonych kłamców w swoim życiu, gliniarzy, prawników, dealerów, informatorów. Ten człowiek miał umiejętności, ale nie całkiem wystarczające. Słowa brzmiały odpowiednio. Troska wydawała się szczera, ale coś w tych oczach pozostało lodowato zimne. Wyrachowane. Nie w porządku.
Siedzieliśmy tu przez dwie godziny, odpowiedział Viper, jego głos jak żwir na asfalcie. Sporo drinków przez nas przeszło, żadnych dzieciaków. Uśmiech mężczyzny lekko się skurczył. Jest pan absolutnie pewny? Widziałem, jak biegł w tym kierunku. To nie jest duże miasto, ograniczone miejsca, gdzie mógłby się ukryć. Może dalej biegł, zaproponował Knuckles, jego masywne ramiona skrzyżowane na piersi. Dzieciaki tak robią, gdy się boją. Tyler, zawołał mężczyzna, skanując lokal. Synu, wszystko w porządku, nie jestem zły. Razem to rozwiążemy, twoja matka jest strasznie zaniepokojona. Całe ciało Tylera sztywniało przy nogach Vipera. Mężczyzna podszedł bliżej do ich boksu. Miał około metra osiemdziesięciu pięciu wzrostu, z posturą kogoś, kto płaci za osobistego trenera, ale nigdy nie doświadczył prawdziwej przemocy. Jego woda kolońska była zarówno droga, jak i dusząca. Może panowie zauważyli, w którym kierunku poszedł? Dostępna jest nagroda. Dwa tysiące dolarów za informacje prowadzące do jego bezpiecznego odnalezienia. To hojnie, zauważył cicho Priest, jak na pasierba. Troszczę się o Tylera, jakby był moim biologicznym dzieckiem. Szczęka mężczyzny niezauważalnie się napięła. Ponadto mam pełną opiekę. Mamy z jego matką prawne porozumienie, więc jakakolwiek ingerencja stanowiłaby uprowadzenie, przestępstwo federalne. Wolałbym, żeby ta sytuacja nie stała się skomplikowana. Dorozumiana groźba wisiała ciężko w zatęchłym powietrzu baru. Będę w Grand Hotel, kontynuował mężczyzna, wyciągając wizytówkę i kładąc ją celowo na ich stole. Richard Thorne, starszy partner w Thorne and Associates. Kiedy go pan spotka, a jestem całkiem pewien, że pan spotka, proszę natychmiast się ze mną skontaktować. Nagroda pozostaje dostępna. W przeciwnym razie zaangażujemy organy ścigania. Pana decyzja, panowie. Odwrócił się w stronę wyjścia, zatrzymał się w progu i spojrzał z powrotem. Tyler potrzebuje swoich leków, bez nich jest skłonny do gwałtownych epizodów. Ktoś mógłby zostać poważnie ranny. Proszę o tym pamiętać. B M W mruczało w ciemność. Viper odczekał pełne sześćdziesiąt sekund, zanim się odezwał. Już go nie ma. Tyler wyłonił się powoli, drżąc tak gwałtownie, że jego zęby szczękały słyszalnie. Pod lepszym oświetleniem Viper zobaczył więcej obrażeń. Siniaki w kształcie palców oplatające jego gardło, ochronny sposób, w jaki przytrzymywał lewą rękę, sugerujący uszkodzone żebra, oraz jego plecak kurczowo ściskany obiema rękami.
Dziękuję, wyszeptał Tyler, jego głos łamiący się. On mnie zabije to tak, jak zabił moją mamę. Każdy dźwięk w barze ucichł z wyjątkiem szafy grającej, odtwarzającej coś melancholijnego i starego. Bruno zmaterializował się z kolą, stawiając ją przed Tylerem z zaskakującą delikatnością. Głodny jesteś, dzieciaku? Tyler pokręcił głową, ale jego żołądek zdradził go słyszalnym burczeniem. Burger już jedzie, oznajmił Bruno, kierując się w stronę kuchni. Viper ocenił chłopca uważnie. Tyler wyglądał na zbyt małego jak na dwunastoletniego, prawdopodobnie chronicznie niedożywionego. Zachowywał się jak ktoś, kto opanował niewidzialność. Przygarbione ramiona, oczy nieustannie obserwujące wejście. Jak długo uciekasz? Zapytał Viper. Od wczorajszego ranka. Jechałem autobusem, aż skończyły mi się pieniądze. Głos Tylera był ochrypły. Jechałem do mojego wuja w Oregonie, ale Richard mnie wytropił. Zawsze tak robi. Wspomniałeś, że zabił twoją matkę, powiedział ostrożnie Priest. To niezwykle poważne oskarżenie. Drżącymi rękami Tyler sięgnął do plecaka i wyciągnął znoszony zeszyt spiralny. Prowadziła dziennik. Znalazłem go ukrytego po jej śmierci. Udokumentowała wszystko. Otworzył go. Pismo wyglądało na chwiejne, przestraszone. trzeciego marca. Richard znowu uderzył Tylera dzisiaj. Zostawił ślady na jego plecach. Zagroziłam, że zadzwonię na policję. Zaśmiał się. Powiedział, że jego firma reprezentuje połowę sędziów w okręgu. Powiedział, że nikt mi nie uwierzy. Jestem przerażona. piętnastego marca. Zostawiam go. Odkładałam pieniądze w ukryciu. Mam dość, żeby Tyler i ja mogli zniknąć. Richard nie może nas zlokalizować, jeśli będziemy ostrożni. dwudziestego ósmego marca. Richard odkrył mój plan. Nie wiem jak, ale wie. Śledzi mnie, podąża za mną wszędzie. Powiedział mi, że nie odejdę, że Tyler jest teraz prawnie jego synem, że jeśli spróbuję odejść, zapewni, że nigdy więcej nie zobaczę Tylera. drugiego kwietnia. I tak to zrobię. Jutro, gdy Richard będzie w pracy. Spakowałam torby i ukryłam je w garażu. Tyler jeszcze nie wie. Wytłumaczę mu rano. W końcu będziemy wolni. Ostatni wpis był datowany na trzeciego kwietnia. Tyler przewrócił stronę, a krew Vipera zamarła. Tam był przyklejony wycinek prasowy. Lokalna kobieta ginie.
W napadzie domowym. Jennifer Thorne, lat trzydzieści osiem, zabita podczas pozornego włamania do jej rezydencji. Policja nie zgłasza śladów włamania. Mąż Richard Thorne odkrył ciało. Śledztwo w toku. To nie jest to, co naprawdę się stało, powiedział Tyler, jego głos pozbawiony emocji. Nie było żadnego włamania, nic nie zostało zabrane. Richard wrócił wcześnie do domu. Słyszałem, jak się kłócą. Słyszałem krzyk mojej mamy. Potem cisza. Wpatrywał się w zniszczoną powierzchnię stołu. Schowałem się w szafie. Richard znalazł mnie trzy godziny później. Policja już tam była. Powiedział im, że znalazł ją, gdy przyjechał do domu. Powiedział im, że ja spałem na górze i przespałem wszystko. Dlaczego nie powiedziałeś policji, co naprawdę się stało? Zapytał delikatnie Knuckles. Richard jest prawnikiem, zna wszystkich. Detektyw gra z nim w golfa. Sędzia był jego kolegą z koledżu. Ręce Tylera zacisnęły się w pięści. A on mnie ostrzegł, że jeśli kiedykolwiek się odezwę, zapewni, że zniknę w miejscu, gdzie złe dzieciaki trafiają na stałe. Viper wymienił znaczące spojrzenia ze swoimi braćmi. Wszyscy byli świadkami korupcji, znali skorumpowanych gliniarzy i przekupnych sędziów, ale mężczyzna mordujący swoją żonę i terroryzujący dziecko... Jest więcej, powiedział Tyler. Wyciągnął dodatkowe zdjęcia z plecaka, świeże wydruki na zwykłym papierze. Obserwowałem go, czasami go śledziłem, rozpoznałem jednego mężczyznę z wiadomości. To dealer narkotykowy, został aresztowany w zeszłym roku, ale zarzuty zniknęły. Fotografie pokazywały Richarda Thorna spotykającego się z różnymi groźnie wyglądającymi osobnikami na parkingach, przed magazynami, w restauracjach, które wyglądały na przestępcze przykrywki. Myślę, że Richard pierze pieniądze, wyjaśnił Tyler, dla przestępców. Moja mama odkryła prawdę, dlatego ją zamordował. A teraz ja też wiem, więc musi mnie wyeliminować. Priest pochylił się do przodu. Dzieciaku, jeśli masz rację, nie możemy cię po prostu oddać, ale to poważna sprawa, to wymaga zaangażowania policji. Możliwe, że F B I. Nie uwierzą mi. Głos Tylera załamał się. Jestem tylko dzieciakiem, Richard jest ważny, szanowany. Ma wszędzie znajomości, zmanipuluje sprawę. Sprawi, że zabrzmi jak obłąkany. Sprawi, że wszystko zniknie. Łzy spływały po jego twarzy. Nie mam dokąd iść. Mój wuj w Oregonie zmarł w zeszłym miesiącu, dlatego nie mogłem się do niego dostać. Nie mam nikogo, nikogo oprócz mojej mamy, a ona nie żyje, bo próbowała mnie chronić.
Bruno wyłonił się z ogromnym burgerem, stawiając go i ściskając ramię Tylera. Jedz. Podczas gdy Tyler pochłaniał jedzenie jak pyta, jak ktoś głodujący, Viper wyszedł na zewnątrz ze swoimi braćmi. Jaka jest wasza ocena? Zapytał. Wierzę, że ten dzieciak mówi prawdę, powiedział Knuckles. I wierzę, że zaraz popełnimy wiele przestępstw federalnych, jeśli mu pomożemy. Absolutnie, zgodził się Priest. Ale kiedy to nas obchodziło? Viper uśmiechnął się. Nigdy. Ale musimy być strategiczni. Thorn ma znajomości. Nie możemy po prostu ukryć dzieciaka. Musimy go zdemaskować. Jak? Zapytał Knuckles. Viper wyciągnął telefon. Ja też znam ludzi. Ludzi, którzy są mi winni przysługi. Ludzi, którzy nienawidzą skorumpowanych prawników nawet bardziej niż my. Przez następne cztery godziny bar Bruno stał się centrum operacyjnym. Viper wykonywał telefony. Najpierw do Marii Rodriguez, dziennikarki śledczej, która wcześniej ujawniła korupcję policyjną. Przyjechała o północy ze sprzętem kamerowym i pytaniami. Potem do Jamesa Chena, adwokata obrony, który lata temu uratował Vipera przed niesłusznym oskarżeniem o morderstwo. Pojawił się z blokami prawnymi i urządzeniami nagrywającymi. W końcu do kogoś, do kogo Viper nigdy nie spodziewał się ponownie zadzwonić, swojego kuzyna Ediego z F B I, Wydziału Przestępstw Białych Kołnierzyków. Nie rozmawiali od ośmiu lat, nie od czasu odsiadki Vipera za ciężkie pobicie, ale Eddie odpowiedział natychmiast. Vic, to ty? Tak, potrzebuję przysługi. Ostatnim razem, gdy ci pomogłem, prawie straciłem karierę. To inne. Chodzi o dziecko, zamordowaną kobietę, prawnika piorącego pieniądze dla dealerów narkotyków. Eddie milczał przez długą chwilę. Słucham. Tyler opowiedział swoją historię trzy razy więcej. Raz Marii z kamerami dokumentującymi wszystko. Raz Jamesowi do akt prawnych, raz Eddiemu przez wideorozmowę, prezentując każdy dowód. Wyraz twarzy Ediego stwardniał, gdy oglądał fotografię Richarda spotykającego się ze znanymi przestępcami. Rozpoznaje dwóch z tych mężczyzn. Są związani z organizacją Wolkowa, rosyjska mafia. Jeśli Thorn pierze dla nich pieniądze, cicho gwizdnął, to wykracza poza sprawę morderstwa, to terytorium Rico. Możesz mu pomóc? Zapytał Viper. Nie mogę niczego zagwarantować, ale mogę rozpocząć śledztwo. Uzyskać nakaz na dokumentację finansową Thorna. Ten zeszyt i te fotografie stanowią prawdopodobny powód.
Eddie spojrzał na Tylera przez ekran. Synu, czy rozumiesz, co rozpoczynasz? Jeśli twój ojczym jest tak dobrze ustawiony, jak uważasz, to może stać się niezwykle niebezpieczne. Bardziej niebezpieczne niż powrót do niego? Głos Tylera się ustabilizował. On mnie zabije, wiem to. Przynajmniej w ten sposób może najpierw trafi do więzienia. Odważny dzieciak, powiedział Eddie. W porządku, daj mi siedemdziesiąt dwie godziny. Nie kontaktuj się z Thornem. Trzymaj się z dala od miejsc publicznych. Pozostań ukryty. Możesz to zrobić? Viper skinął głową. Utrzymamy go w bezpieczeństwie. Następne trzy dni były napięte. Tyler został w klubie, spał na kanapie w tylnym pokoju. Aniołowie rotacyjnie pełnili warty, ucząc go gier karcianych, karmiąc go posiłkami, aż kolor wrócił na jego twarz. Drugiego dnia Richard Thorne pojawił się w lokalnych wiadomościach. Oferuję dziesięć tysięcy dolarów nagrody za informację o moim zaginionym pasierbie, Tylerze. Jest niespokojny, potencjalnie niebezpieczny. Jeśli go zobaczycie, nie zbliżajcie się. Natychmiast skontaktujcie się z policją. Tyler oglądał transmisję pustymi oczami. Widzicie? Sprawia, że brzmię jak potwór. Niech mówi, powiedział Viper. Gdy prawda wyjdzie na jaw, to on będzie wyglądał jak potwór, którym jest. Trzeciego dnia zadzwonił Eddie. Mamy go. F B I zrobiło nalot na Thorne and Associates dziś rano. Znaleźliśmy wszystko. Konta offshore, firmy przykrywki, ścieżki pieniędzy prowadzące bezpośrednio do organizacji Volkowa. Thorne pierze miliony od pięciu lat. A mama Tylera? Zapytał Viper. Otworzyliśmy sprawę ponownie. Sprowadziliśmy medyka sądowego. Obrażenia były niespójne z włamaniem, bardziej spójne z przemocą domową. W połączeniu z wpisami z dziennika i zeznaniem Tylera mamy wystarczające dowody, by oskarżyć Thorna o morderstwo. Klatka piersiowa Vipera rozluźniła się z ulgą. Gdzie on teraz jest? W areszcie. Zatrudnił prawników, ale to nie pomoże. Dowody są przytłaczające. Grozi mu dożywocie bez możliwości przedterminowego zwolnienia za morderstwo, plus dodatkowy czas za pranie pieniędzy, wymuszanie i znęcanie się nad dzieckiem. Tego wieczoru przywieźli Tylera do oddziału terenowego F B I. Eddie spotkał ich przy wejściu, pokazując odznakę z mocnym uściskiem dłoni. Dobrze się spisałeś, dzieciaku, powiedział Eddie do Tylera. Twoje zeznanie uwięzi niebezpiecznego człowieka i kilka innych osób z nim związanych. Co się teraz ze mną stanie? Zapytał cicho Tyler. To załatwiamy. Twoja mama miała siostrę w Kalifornii. Skontaktowaliśmy się z nią. Przylatuje jutro. Nie wiedziała o znęcaniu się. Richard trzymał twoją mamę w izolacji, ale chce cię. Chce zapewnić ci dom.
Oczy Tylera napełniły się łzami. Naprawdę? Naprawdę. A dopóki nie przyjedzie, jesteś pod ochroną, bezpieczny, nakarmiony, nietykany. Tyler odwrócił się do Vipera, tego dzieciaka, który wczołgał się pod stół trzy dni temu, złamany i przerażony, i mocno przytulił motocyklistę. Dziękuję, wyszeptał. Uratowałeś mi życie. Viper niezręcznie poklepał go po plecach. Uratowałeś się sam, dzieciaku. Byłeś inteligentny, odważny. Walczyłeś jedynym możliwym sposobem. Prawdą. Czy zobaczę cię jeszcze? Zapytał Tyler. Jeśli będziesz chciał, twoja ciocia wie, jak się z nami skontaktować. Sześć miesięcy później Viper otrzymał list. Drogi Viper, Knuckles, Priest i wszyscy w barze Bruno, Richard został skazany w zeszłym tygodniu. Dożywocie bez możliwości przedterminowego zwolnienia. Sędzia nazwał go zagrożeniem dla społeczeństwa i hańbą dla jego zawodu. Mama byłaby szczęśliwa, widząc w końcu sprawiedliwość. Mieszkam teraz z ciocią Sara w San Diego. Jest niesamowita. Zapisała mnie na terapię. Gram w piłkę nożną, zawieramy przyjaźnie. Śpię całą noc bez koszmarów po raz pierwszy od lat. Chciałem podziękować. Nie tylko za ukrycie mnie tej nocy, ale za uwierzenie mi, za walkę o mnie, gdy nie mogłem walczyć o siebie. Pokazaliście mi, że rodzina to nie tylko krew, to ludzie, którzy się pojawiają, gdy chowasz się pod stołami. Ciocia Sara mówi, że mogę was odwiedzić przyszłego lata, jeśli to w porządku. Chcę was wszystkich znowu zobaczyć. Chcę podziękować osobiście. Poza tym ćwiczyłem grę w bilard. Knuckles powiedział, że nie mogę go pokonać. Wyzwanie przyjęte. Wasz przyjaciel na zawsze, Tyler Viper, trzymał ten list w swojej kamizelce tuż nad sercem. Czytał go, gdy świat wydawał się zbyt ciemny, gdy zastanawiał się, czy coś dobrego może wyniknąć z takiego życia jak jego. Ponieważ Tyler udowodnił coś ważnego, że nawet złamani ludzie mogą chronić niewinnych, że nawet przestępcy mogą być bohaterami, że czasami najbardziej nieprawdopodobni ludzie mogą wszystko zmienić. Rok później Tyler rzeczywiście odwiedził. Wyższy teraz, zdrowszy, z ciocią Sara u boku i szczerym uśmiechem. Spędzili weekend w klubie. Tyler pokonał Knucklesa w bilardzie, przekonał Bruno, by nauczył go robienia burgerów i jeździł na tylnym siedzeniu motocykla Vipera wzdłuż Highway jeden z oceanicznym wiatrem we włosach. Będę prawnikiem, ogłosił Tyler przy kolacji. Dobrym prawnikiem, takim, który pomaga ludziom zamiast ich krzywdzić, takim, z którego mama byłaby dumna.
Byłaby z ciebie dumna już teraz, powiedział szorstko Viper. Gdy się żegnali, Tyler przytulił każdego anioła. Gdy dotarł do Vipera, trzymał się dłużej. Wiesz, co jest zabawne? Powiedział Tyler. Richard zawsze mi mówił, że motocykliści są niebezpieczni. Mówił, że są przestępcami i oprychami. Mówił, że powinienem się ich bać. Jesteśmy niebezpieczni, przyznał szczerze Viper. A niektórzy z nas są przestępcami. Tak, ale jesteście niebezpieczni dla ludzi, którzy na to zasługują. Jesteście przestępcami z kodeksem. Tyler uśmiechnął się. Richard był prawnikiem i mordercą. Ty jesteś Hell's Angelem i bohaterem. Okazuje się, że tytuły nie definiują ludzi, czyny to robią. Viper patrzył, jak odjeżdżają. Ten dzieciak, który był bity i ścigany, a teraz się leczy, rozwija, żyje. Droga ciągnęła się przed nim, nieskończona i niepewna. Ale Viper wiedział jedno absolutnie. Gdy następny przestraszony dzieciak przyjdzie przez te drzwi, gdy niewinni będą potrzebować ochrony, aniołowie odpowiedzą. Bo taki był kodeks. Taka była droga. A Hell's Angels zawsze chronią tych, którzy nie mogą się sami ochronić. Koniec.